Szanowni Państwo, witamy Państwa w bardzo gościnnej, jak zawsze, gminie Nowy Staw, która w dniu dzisiejszym rozpoczyna obchody Dnia Kobiet, Dnia Kobiet w stylu Bollywood. Bardzo cieszymy się, że jak co roku do gminy Nowy Staw przybywa bardzo dużo pań, które tego szczególnego dnia chcą ten właśnie wspaniały czas spędzić z nami i świętować swoje obchody. W tym roku z radością muszę przyznać, byliśmy zmuszeni zrobić dwa razy obchody Dnia Kobiet, ponieważ ta liczba kobiet była tak duża, tak dużo pań było zainteresowanych. Zrobiliśmy to w dwóch terminach. W tym roku styl Bollywood, jestem przekonany, że wszystkie panie będą wyglądały cudownie jak co roku. Będziemy się zacnie bawić do późnych godzin, czy też do wczesnych godzin porannych. Mamy nadzieję, że wszyscy Państwo, którzy uczestniczą w naszej zabawie, czują się tutaj jak w domu, bo o to nam chodzi. Gmina Nowy Staw jak zwykle bardzo przychylnie wita wszystkich gości, zarówno z Nowego Stawu, jak i z przybyłych miejscowości, co bardzo cieszy naszych organizatorów, pana burmistrza i wszystkich z naszej rady, że właśnie tak wiele osób, wiele pań przybywa z różnych okolic naszego powiatu. Możemy śmiało powiedzieć, że obchody Dnia Kobiet w Nowym Stawie, które stały się już tradycją obchodów Dnia Kobiet, stały się już dniami powiatowymi, mam nadzieję, że za chwilę wojewódzkimi.